Cześć, witam Was serdecznie. Ubrałam się już, żeby wyrzucić śmieci w kurteczkę, taką yy, do łokcia rękawek, więc jest cieplutko, to myślę, że, że na pewno nie, yy, nie zmarznę. Yy, I yy, chciałam Wam yy, kilka słów powiedzieć. Słuchajcie, chciałam Wam powiedzieć, jak ja się jak ja się załatwiłam na święta. Jak robiłam ostatnie zakupy we Frisco, ja Wam, ja Wam robiłam filmik, jakie te zakupy zrobiłam. To później dowiedziałam się, że no i zrobiłam, pomyślałam sobie, będę potrzebowała znowu kilka rzeczy. Kupiłam sobie tam jedną paczkę jajek, chlebek, tak normalne takie zakupy, co się robi powiedzmy na, na kilka dni. I uznałam, że jak będę potrzebowała, to znowu sobie wejdę do, do sklepu internetowego i sobie wybiorę, co chcę i zamówię. A słuchajcie, okazało się, <laughs> że terminy są tak długie, że ja musiałabym czekać cały miesiąc. I potem po czasie zabukowałam sobie termin, ale nie spostrzegłam, że to jest termin po świętach, a nie przed świętami. I słuchajcie, zamówiłam kiełbaskę białą, zamówiłam sobie steki, zamówiłam sobie... Mm, zobaczyłam, że jeszcze mam tutaj, jadłam obiadek. <clears throat> Zamówiłam sobie steki, zamówiłam sobie ogóreczki kiszone, ziemniaczki, warzywa, owoce, mąkę, drożdże, taką laskę wanilii, no różne takie rzeczy fajne sobie zamówiłam, kluseczki, makaron, pomidory w puszce i słuchajcie, <laughs> żurek zamówiłam, a nie spostrzegam, że, to, że ten termin jest terminem po świętach. I słuchajcie, jestem załatwiona na amen. Teraz mi się wszystko skończyło, już mi się kończy chleb, skończyły mi się już ziemniaki. Mm, tu dostałam troszkę, kilka ziemniaków tak grzecznościowo. Cztery ziemniaczki. Ale no tak potrzebuję, potrzebuję więcej, bo jak zrobi się jedną zupkę, drugą, to już potem tych ziemniaków nie ma, potem jeszcze na drugie danie, no to cztery ziemniaki, to <laughs> ja jem na raz cztery ziemniaki. I słuchajcie, Wszystko mi się pokończyło i śmietanka mi się skończyła i, i nabiał mi się, no wszystko mi się pokończyło. Normalnie w lodówce w tej chwili to mam już taki plasterek ogórka kiszonego i go tak trzymam i trzymam. Nie mam już mięska, chciałam sobie zrobić właśnie jakieś takie, no i, i zostałam zupełnie bez zakupów na, na, na święta, bo się, bo się nie zorientowałam, że ten termin, który zabukowałam, to jest termin po świętach, bo wcześniejszego nie było, nie miałam możliwości nawet, a ja nigdzie nie wychodzę. <clears throat> I tu dostałam taki namiar, że jest taki sklep, że mogę zadzwonić i pani mi to wszystko przywiezie i tam weszłam na Facebooka, ale wiecie co, jak ja nie wiem, co w tym sklepie jest, jak ja wchodzę sobie do sklepu internetowego, to ja widzę te produkty, ja widzę skład tych produktów, a tak to ja nie wiem w ogóle, co tam jest, jak ja zamówię na przykład jakieś mięso, czy, czy jakąś kiełbaskę, czy coś, no, no cokolwiek, co, co jest w moim wyobrażeniu, to przyjdzie zupełnie coś innego, bo ja nie wiem, co, jakie to jest, jakie to jest firma, jakie to jest paczkowane, no nie mam pojęcia, jak to w ogóle wygląda. Jak ja wchodzę do Frisco i ja widzę, jest dziesięć rodzajów kiełbasek, to ja sobie biorę taką, która nie ma konserwantów, jak jest sto rodzajów chleba, to ja sobie biorę taki, który mnie odpowiada, a, a tak to, to nie wiadomo, no weszłam na tego Facebooka, ale tam widzę jakieś salami, jakaś karkówka, takich rzeczy w ogóle nie jadam. Ja nie wiem teraz, słuchajcie, jak to będzie. Mm, powiem szczerze, że w ogóle nigdzie nie widziałam mazurka. Zawsze to jak wychodziłam, to kupowałam właśnie w Carrefourze, nawet mi bardzo smakował. A teraz to, to nie mam pojęcia, jak to, jak to. No ale nic. Jakoś to będzie. I chciałam Wam też powiedzieć, żebyście się nie martwili, jak Wam zabraknie jakichś produktów, czy okaże się, że za mało kupiliście kiełbaski, za mało ciasta, za mało tam innych jakichś świątecznych produktów, to się nie martwcie, po prostu się podzielicie tym. Przypomnijcie sobie taką, taką y, bajeczkę y, z Kaczorem Donaldem, jak, y, jak oni y, już nie mieli jedzenia i, i zostało im tylko po jednej fasolce i na talerzyku każdy miał jedną fasolkę. No to będziecie mieć za mało jajek, to się podzielicie tymi jajkami. I już. <laughs> Także y, nie ma się co martwić. Ważna jest atmosfera, ważne jest to, że będziecie razem, że będziecie zdrowi. A to, że, że tam, wiecie, zabraknie jakiegoś jedzenia, to to naprawdę nie jest, nie jest istotne. Ja tu sobie coś wymyślę, nie wiem, co wymyślę, <laughs> po prostu nie wiem, co ja tu wymyślę, ale coś będę musiała wymyśleć. Mm, ale się załatwiłam, widzicie, i to wszystko zamówiłam i mam to w głowie wszystko, ten stek, steki, które sobie zamówiłam, tam y, pierś z kurczaczka, tam y, kawałek kaczki sobie, no takie różne rzeczy fajne, mówię, Boże, będę miała, to jest taka świadomość, że wiecie, macie w lodówce, w zamrażalniku, to zawsze mm, można sobie coś po troszeczku zrobić.
A tak jak się nie widzi tych produktów, to jest strasznie ciężko, chociaż się nawet nie umiem skupić, ja nawet nie wiem, co na te święta, ja wszystko zapomniałam. Jak ja widzę, to ja, to ja wybieram, a tak to ja nawet nie wiem, jak mam zadzwonić do tej pani, o co mam w ogóle poprosić, nie mam zielonego pojęcia. No nie wiem, jak to, jak to ja wymyślę, co ja z tym wymyślę. Na razie idę wyrzucić śmieci i, e, mm, i tyle. A, a wy, mówię wam, nie martwcie się, jak tam mam zabraknie czegoś, bo to naprawdę nie jest takie ważne. Idę wyrzucić śmieci. Cześć!